Żłobek to miejsce jak drugi dom dla dzieci. Warunkiem dobrej jakości pracy placówki to jest przede wszystkim świetnie wykształcona kadra, która dba zarówno o rozwój społeczny, emocjonalny, jak i zdrowie dzieci podczas pobytu w żłobku. Cieszymy się, że mamy ten żłobek od jedenastu lat i jako prekursorzy na tym terenie to doświadczenie cały czas rozwijamy. Świetne warunki pobytu dzieci, dobrze wykształcona kadra, wypracowane zasady pracy z dziećmi, dobra współpraca z rodzicami to podstawa. Żłobek jest najważniejszym okresem w rozwoju dzieci.
Szanowni Państwo, drodzy rodzice naszych kochanych maluchów, miło nam przypomnieć, że gmina Poraj dysponuje ponad siedemdziesięcioma miejscami dla dzieciaków w wieku żłobkowym. To nie tylko miejsce, w którym dzieciaki mogą być zaopiekowane, to również fantastyczna atmosfera, to wspaniałe, empatyczne, kompetentne ciocie, czyli nasze wspaniałe opiekunki, ale to również cudowna baza, która pozwala dzieciakom rozwijać się, rozwijać interakcje pomiędzy dziećmi i na pewno, jestem o tym przekonana, bo takie są opinie rodziców, którzy już mają dzieciaki w naszych żłobkach, że przyspieszają ich rozwój w tym okresie życia. Pani dyrektor, jak Pani ocenia nasze najnowsze dziecko, czyli żłobek w Masłońskim?
Uważam, że ten żłobek stworzył warunki naprawdę zbliżone do domu, bo i dzieci czują się tutaj świetnie, ale i rodzice są zadowoleni i chwalą. I przede wszystkim e, osoby, które tu pracują, czyli opie- panie opiekunki, te warunki doceniają. To najnowsza placówka y, żłobkowa.
Warto dodać, że póki co zapraszamy również rodziców dzieci w, w wieku żłobkowym spoza gminy Poraj.
Szanowni Państwo, jeżeli Państwo się zastanawiają nad tym, czy zapisać dziecko do żłobka, to bardzo serdecznie zapraszamy do żłobka gminnego w Poraju. Jesteśmy placówką, która stawia przede wszystkim nacisk na bezpieczeństwo, bezpieczeństwo dzieci oraz ich wszechstronny rozwój. Wykwalifikowana kadra pań, cioć, opiekunek dba o indywidualne podejście do każdego dziecka. Wspieramy dziecko w każdej strefie jego rozwoju. Dbamy o to, aby wspierać go w zakresie samoobsługi, rozwoju emocjonalnego, społecznego. W tym roku szkolnym gmina Poraj uzyskała dofinansowanie w ramach programu Aktywne Place na rozbudowę placu zabaw i nasza placówka uzyskała dofinansowanie na nowy, fantastyczny, bezpieczny plac zabaw, z którego nasze maluszki będą na co dzień korzystać. Więc drodzy Państwo, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, chcielibyście o coś dopytać, to pamiętajcie, że jesteśmy placówką bardzo otwartą dla Was.
Serdecznie zapraszamy wszystkich rodziców i ich dzieci z terenu gminy Poraj oraz spoza gminy Poraj do naszego żłobka. Rekrutacja rusza już drugiego lutego i trwa do końca marca. Serdecznie zapraszamy.